Siemson widzowie, z tej strony Kawa. Ja was witam w nowym odcinku ze Survivala plus Gildie. Zobaczcie, jest nowy świąteczny spawn. Dzisiaj o godzinie 18 startuje nowa świąteczna edycja. Mamy naprawdę dużo ciekawych zmian. Mamy też troszeczkę nowości. Mam również zwycięzców z poprzedniego odcinka. Udało mi się tam wylosować 8 graczy. Nagrody rank eVIP rozdamy sobie już za momencik, ale na samym wstępie chcę Wam powiedzieć o tym, że mam dla Was już nowy konkurs. Co 50 łapek pod tym filmem równa się eVIP na 30 dni. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. A jeżeli chcesz taką rangę eVIP na inny tryb niż Survival plus Gildie, pamiętaj o tym, aby napisać tryb, na jaki właśnie chcesz otrzymać tą rangę. Powiedzmy Mega Drop, Chest PvP, Skyblock, Waterblock, to już zależy od Ciebie. Teraz sobie przejdziemy do rozdania rank eVIP z poprzedniego odcinka. Pierwszy zwycięzca jest to gracz Duke, podłoga Mukę, wygrywa on rangę eVIP na 30 dni na Mega Dropa. Drugi zwycięzca jest to gracz Gibbon, podłoga 137 eVIP 30 dni. On zgarnia tą rangę na Survivala plus Gildię. Następny gracz jest to w sumie gracz Kevin, 3K na Megadropa. Następny zwycięzca jest to Kuba 112, eVIP 30 dni, on wygrywa na Survivala plus Gildię. Następnie jest to gracz Lava 4X eVIP 30 dni, on również zgarnia rangę eVIP na Survivala plus Gildię. Następny zwycięzca jest to gracz Minecrafty, on wygrywa rangę eVIP na 30 dni na Megadropa. Następny zwycięzca, już to jest siódmy zwycięzca, Och Karyl, ranga na Megadropie na 30 dni. No i ostatni zwycięzca The Ivon, ranga eVIP na gildię 1.17. Było tych rang naprawdę dużo, bo pod ostatnim odcinkiem udało wam się dobić 200 łapek w górę, za co wam bardzo dziękuję. No i dlatego było tak dużo zwycięzców w tym odcinku. Dobra, przejdziemy się po spawnie, bo zobaczcie, spawn naprawdę wygląda przekozacko. Spawn świąteczny, wszystko świąteczne, nowe biomy zimowe. No ale na początku pokażę wam spawn. Zobaczcie, tu mamy teleporty. Jeżeli będziecie się właśnie chcieli przedostać gdzieś poza teren spawnu, najlepiej sobie kliknąć w ten guzik. Tutaj mamy drewienka, możecie sobie je rąbać. Następnie mamy enchant na poziom 30.
Tutaj znajduje się stołniarka. Stołniarka będzie aktywna dopiero o godzinie 19, więc godzinę po starcie. Nieskończone kowadło, jedno, drugie po drugiej stronie. No i tak prezentuje się właśnie ta strefa, gdzie będzie najwięcej graczy przebywać. My sobie przejdziemy już tutaj właśnie do najlepszych graczy z poprzedniej edycji. Tutaj znajdują się wszyscy gracze z poprzedniej edycji, którzy byli top 1 w punktach rankingowych, w topkach duelowych, jak i pod slash topki. I co? Gracze już otrzymali właśnie swoje przedmioty pod slash odbierz. Slash odbierz będzie aktywny dopiero o godzinie 18:30. Jeżeli ktoś był w top duelach, top 1, top 2, top 3, otrzymuje rangę eVIP na 30, 20, 10 dni. No a gracze top 1 w punktach rankingowych sponsora na 30, 20 i 10 dni. Teraz przejdziemy sobie właśnie na craftingi. Wszystkie craftingi znajdziecie pod slash crafting po wpisaniu właśnie sobie tej komendy. Macie tutaj zamianę w bloki, craftowanie szybkie, Cobelix, taki jest właśnie drop z Cobelixa. Macie tutaj wszystkie najpotrzebniejsze craftingi pokazane, które możecie sobie właśnie wykraftować. Z tej strony znajdują się przedmioty na gildię. Mamy ich tyle samo co na poprzedniej edycji. Z tej strony mamy regulamin, wszystkie najpotrzebniejsze slash pomoc macie w GUI, więc jeżeli ktoś wam spami na czacie albo na PW, to możecie sobie właśnie wpisać takie GUI i bez problemu te komendy sobie poznać. W ogóle <laughs> zniknął villager, nie wiem, gdzie on się schował, ale jeżeli natraficie się na taki błąd, to pamiętajcie, że możecie sobie wpisać slash wymiana, no i właśnie ten przenośny villager będzie dalej z wami tradował, a ten villager na pewno zostanie naprawiony do startu edycji. Z tej strony mamy dużego bałwana i właśnie w tym bałwanie znajduje się grupowy teleport. Jeżeli będziecie na tych płytkach, no to zostaniecie automatycznie przeteleportowani z grupowego teleporta gdzieś na losowe koordynaty z tymi właśnie graczami, którzy byli w środku. Ostatnia część jest to praktycznie PvP, a tutaj mamy główną choinkę na spawnie. No i co? PvP wygląda naprawdę też bardzo ciekawie, są nowe biomy zimowe. Na samym środku mamy, no i dookoła są właśnie porobione beczki, a tu jest klatka. Po wpisaniu sobie warp klatka zostaniecie przeteleportowani do tej klatki, no i tam będziecie mogli się PvP-ować. Tutaj mamy jeszcze takie beczki, z których naprawdę jest dość ciężko wyjść. Zobaczcie, tam mamy rozłożone nicie. Dobra, żeby was też nie zanudzać, mam dla was, moi widzowie, ciekawe zmiany. Pierwsza zmiana jest to w sumie slash TNT.
Zostały zmienione tej godziny. No i tak jak to było wtedy od 16 do 22, teraz te godziny zostały zmienione na pół godziny. Zabraliśmy troszeczkę tej pół godziny i dodaliśmy do 16:30. No i stąd jest do 21:30. Możecie się z tymi właśnie godzinami nowymi zaznajomić. Po wpisaniu sobie właśnie też /TNT na serwerze możecie, to GUI wam się właśnie otworzy. Następna zmiana jest to slash sklep. Cena rzucanego TNT została zmieniona, również została zmieniona cena turbodropa, bo niektórzy gracze mówili, że naprawdę rzucak był za tani i faktycznie był za tani, bo kupując sobie zwykłe TNT 9 wychodziło to taniej niż kupno rzucaka, a ta kwota była naprawdę bardzo źle zbalansowana. A tej nowej edycji zostało to wszystko poprawione. Dziękujemy też za właśnie zgłoszenie tych parę błędów, które zostały już też poprawione. Następna zmiana jest to slash pomoc. Podczas walki można było otworzyć sobie taką komendę, można było sobie właśnie otworzyć wymiana za szmaragdy, można było sobie otworzyć craftowanie, również można było sobie otworzyć sklep. No i można było się właśnie dobierać. Ten błąd też został naprawiony, dziękujemy za zgłoszenie. Następna rzecz jest to Cobble X, czyli Cobble X można było otwierać podczas walki. Ten problem też został naprawiony, tak samo jak postawienie premium case'a czy magicznej skrzyni podczas walki. Jeżeli teraz będziecie na terenie gildii i zniszczycie tam, bo kiedyś było tylko, że jeżeli zniszczycie kamień, dostajecie właśnie zmęczenie górnika. Teraz po rozkapaniu jeszcze kilku dodatkowych bloków otrzymiecie taki właśnie efekt, ale to sobie już na pewno sprawdzicie na wrogich gildiach, co zostało dodane, bo ja wam nie chcę tego zdradzać, ale takie najpotrzebniejsze bloki właśnie do tego zmęczonego górnika zostały dodane. Następnie są to duele. Na duelach też można było sobie jakieś przedmioty dobierać, a tyczył się to błąd z magiczną skrzynią. No ale ktoś musiał w końcu poświęcić magiczny klucz, aby taki przedmiot otrzymać na duelu. Tak jak wspominałem na początku, jest to świąteczna edycja, zostały dodane dwa nowe biomy. Na tym pierwszym biomie właśnie znajduje się spawn, a ten drugi biom jest to właśnie taka łąka z prezencikami. Są też tutaj właśnie dodane zimowe drzewa. No i co? To byłoby wszystko na tej nowej edycji. Pamiętajcie, co 50 łapek w górę równa się eVIP na 30 dni. Subskrypcja, łapka w górę i komentarz ze swoim nickiem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Yo!